Cześć, zapraszam Was do kolejnego osłuchiwania się z językiem niemieckim. Osłuchiwanie się jest świetną metodą na utrwalenie słów, utrwalenie zasad gramatycznych, a także nauczenie się budowy zdań w języku obcym. Dzisiaj będziemy osłuchiwać się ze zdaniami, które pozwolą Wam zadawać pytania dotyczących godzin, a także na nie odpowiadać. No to zaczynamy. Um wie viel Uhr geht er zur Schule? Um wie viel Uhr geht er zur Schule? O której godzinie on idzie do szkoły? Um 8 Uhr geht er zur Schule. Um 8 Uhr geht er zur Schule. O 8 idzie do szkoły. Um wie viel Uhr siehst du fern? Um wie viel Uhr siehst du fern? O której godzinie oglądasz telewizję? Um 14 Uhr sehe ich fern. Um 14 Uhr sehe ich fern. Oglądam telewizję o 14. Wann seht ihr fern? Wann seht ihr fern? Kiedy wy oglądacie telewizję? Wir sehen am Nachmittag fern. Wir sehen am Nachmittag fern. My oglądamy telewizję po południu. Um wie viel Uhr gehst du ins Bett? Um wie viel Uhr gehst du ins Bett? O której godzinie idziesz do łóżka? Um 8 Uhr gehe ich ins Bett. Um 8 Uhr gehe ich ins Bett. Idę do łóżka o 8. Was machst du am Nachmittag? Was machst du am Nachmittag? Co robisz popołudniem? Am Nachmittag sehe ich fern. Am Nachmittag sehe ich fern. Po południu oglądam telewizję. Was macht Anna um 14 Uhr?
Was macht Anna um 14 Uhr? Co robi Ania o 14? Um 14 Uhr kocht sie eine Suppe. Um 14 Uhr kocht sie eine Suppe. O 14 ona gotuje zupę. Um wie viel Uhr isst du Frühstück? Um wie viel Uhr isst du Frühstück? O której godzinie jesz śniadanie? Um 7 Uhr esse ich Frühstück. Um 7 Uhr esse ich Frühstück. O 7 jem śniadanie.